Cześć wszystkim, z tej strony Tusambe. No przywitajcie się też.
Siema.
No witam.
Wyko- właśnie wykonaliśmy questa kuj żelazo póki gorące i idziemy odebrać nagrodę. To znaczy wymienić skrzaci los z gwiazdką. Prowadź, Patryk.
Mm, dajcie tutaj u tego kolejarza opcję. Super, zabierz mnie do zimowej krainy.
Okej.
No chodźcie tutaj.
Kuba?
Mówiłem, że mi się te mapki długo ładują.
Dobra, idziemy. <coughs> Jaką macie wartość tego losu?
O, sześć S L. Tutaj u tej babki tutaj.
A ty, Kuba?
I do, dajcie, dajcie sobie, mam przy sobie skrzać los z gwiazdką, no i dajecie, no nie to, no i ona wam, wam losuje tego całego.
Dobra, i gotów. I teraz jest, zobaczymy, co mi wylosuje. Klikamy wszyscy na trzy cztery, ok?
No ale czekaj, na początku naciśnij ten los, no i później jest dalej.
Gotów. Widzę, że już nie możesz się doczekać do tego, co dostaniesz.
Dawaj dalej, trzy, cztery dawać.
Mam, co mam? No. Białego szczura.
Ty! Człowieku, ja mam pod... Ja mam podwójne jeszcze dwa losy.
Pok- Pokaż na handę, jak to wygląda.
<laughs> Ja pie...
Ja mam ulepszenie zbroi.
No to dobrze.
Patrz tu!
Pokaż, co masz, Patryk.
Nie mogę, nie... Czekaj, patrz.
Tam na górę jakby.
Patrz tu, człowieku, podwójny ten mam los.
O kurde, no to weź, nagrywaj, znaczy no, zrób jeszcze wymień.
Ja ci powiem, co mi wylosuje, czekaj chwilę. Yy... Czekaj. Ach ty, to mi się przemieniło.
Mm.
A, jakiś, nie wiem, jakąś bańkę. To jest teleport. Aha, to jest teleport jakiś. Po prostu teleport.
I, I coś jeszcze?
Który, który zostaje na zawsze i, i, mam, i mam drugi los. Obok, czekaj.
No to wymień jeszcze.
Dobra, o. O kurde. No i drugi mam też z tym właśnie warchlakiem. Do, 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 do dupy, ale dobra, niech będzie. Czyli poka pokazać, pokazać ci na handlu, na handlu.
No pokaż, pokaż.
To jest... Czekaj.
Co wylosowałeś?
To jest to, nie? Ale ty wiesz co, nie wiem jak to mogło się stać, jakoś tak dziwnie się zrobiło, no nie, żebym miał podwójny los.
No. I masz, masz jeszcze warchlaczka, ale warchlaczek ci już spadnie.
Nitro ma słaby lot.
Na drugiej postaci.
No, ale to niech będzie, to będę miał podwójny, no nie? I to i tak jest związane. Dobra. Ty, ja od razu już te, te, te... Aha. Ty lokalizacji nie mogę teleportować, ale po prostu to jest pewnie jakiś... Nie wiem, co to jest. Dobra, idziemy teraz, ja idę na drugą postać.
Ja są lepszą zbrojkę.
I już jesteśmy na naszych drugich postaciach. Tylko... Okej. Klikamy na trzy, cztery, ok?
Dobra, dawaj. No.
No, trzy, cztery. Czekaj, co mi spadło? A, ulepszenie zbroi. No, spoko.
Poczekaj. Też zapomniałem oddać właśnie.
No, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. A czekaj, a tobie co spadło?
Nic, bo zapomniałem oddać.
<laughs> No to czekaj, to już patrzmy.
Co ci spadło?
Ulepszenie y, biżuterii.
No to to jest dobre. Ty stary, to ci się przyda, naprawdę.
No, zostawię sobie to.
I jeszcze tego nie rób, mówię ci.
Dobra, wiem, wiem, ja sobie to zatrzymam na coś dobrego, nie?
No mówię ci, mówię ci. Mi pewnie jakieś gówno, ja znam siebie.
Bo to...
To już mój trzeci los. I gówno. Moim zdaniem.
No zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, czekaj. Mam przy sobie trzeci los z gwiazdką. Cyk, dalej. Otrzymano. O, no mówiłem, że gówno jakieś.
Co spadło?
Mikstura, która przywraca sto osiemdziesiąt osiem yy, życia podczas walki, S A plus dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć ilości, maksimum dwieście sztuk, działa dwieście minut, tak jakby błogosławieństwo jakby takie.
Okej. No, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie.